5:49.
So many things to tell her, but how to make her see the truth about my past? Impossible. She'd turn away from me.
He's holding back, he's hiding, but what I can't decide. Why won't he be the king I know he is, the king I see inside?
Ale zostaw pilociki. Ten sobie weź. No. Ten daj mamie, ten sobie weź. Ale ładnie malujesz. Zrysować ci? Zablokował ci się? Pokaż. O. No. <laughs> No jak to się gniewać na takie, zobaczcie. No tak marudziła, marutkała w nocy, no ale zobaczcie. Jak to się gniewać takie? Zołka, ubierasz się? A powiedz Klara. Klara, ślicznie. A powiedz mama. Zoe? Ślicznie. A papa? Powiedz papa. Mama pięknie. A papa? Papa, ślicznie. A krętka? Powiedz krętka. A nie tak po cichu, tylko głośnie. Powiedz krętka. Dycio. Cicho. A, zobaczcie, jaki to koślawiec jest mały. Jak ona dziwnie układa stopy.
Ciężkie życie masz? Spanie jest dla słabych, nie? Lalu? To? O to chodziło? Nie wiem za bardzo, o co ci chodzi. To usiądź sobie, to ja ci dam. Usiądź sobie tam na fotelu. Sołka. O. Taka delikatna jest. No usiądź sobie tam na fotelu. <clears throat> A jejku. Wypiła się dupskiem do was. No to posiedziała. Powiem wam szczerze, ona na bajkach nie siedzi. Nie ma czasu, nie? Auto? Brawo! O, nogą. I zobaczcie, ogólnie był tutaj porządek. Jak oni idą spać, to ja wszystko składam, ale gdzie mi się nie opłaca, bo ona i tak się wszystkim bawi. Ała, robisz lali? To nie rób, będzie bolało ją. Och, ciężka ona jest, nie? O Jezu.
Dobra, jest 8 godzina, ja bezrzęsna i bezmakijażowa, witam się z wami. Spałam, słuchajcie, spałam od... Myślę, że od 3 do 5:30 tak bez przerwy. Wcześniej z przerwami, więc nie było najgorzej. Teraz idę na chwilkę, jeszcze mam dosłownie chwileczkę czasu. Więc idę do Kauflandu zobaczyć, czy jeszcze coś po prostu jest nam potrzeba przed wakacjami, bo wydaje mi się, że mamy wszystko, ale wiecie jak to jest, nie? Także wejdę do Kauflandu, przejdę się między półkami, może mi się coś jeszcze przypomni. Nie wiem, czy dawać mojej mamie... Zastanawiam się właśnie, czy dawać mojej mamie ten chusteczki, czy po prostu ona sobie je kupi. I zamówiliśmy takie super saszetki do... Czekajcie, te moje wam otworzę. Do pakowania. One chyba 35 zł kosztują. Jeden taka paczka, kupiliśmy 3. Już wam pokazuję. To jest po prostu, żeby w walizkach był porządek. Saszetek jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Już wam pokazuję.
Nawet taka malutka jest. Taka. Taka. I ja sobie tam po prostu wszystko, słuchajcie, pakuję takie jak majtki, skarpetki, żeby to wszystko mi no, nie latało po walizce. Ja mam taki turkusowy, Juanito sobie wybrał szary, no i nie, granatowy, przepraszam, i dla Ramona został szary, no przykro mi. I zamówiłam taki fajny kubek termos dla Zoe, ale przyszedł uszkodzony, więc zaraz muszę napisać maila i odesłać go szybko, żeby już sobie, żeby przyszedł nowy do mojej mamy, na mojej mamy adres. Więc myślę, że to by było na tyle na dzisiaj, na teraz, co mam zrobić. I zaraz uciekam do fryzjera. Sobie tutaj włączę, żebym słyszała w razie w jakby ktoś dzwonił. Prawo. Czekajcie. Muszę włączyć, bo mam wyłączone zawsze. Jak jestem w domu, wyłączony głos w zegarku. Dobra. Włączony, dobra. To uciekam. I może coś nam się jeszcze przyda. Dobra, 1500, 900 rzeczy kupiłam, ale kupiłam te dwa baseniki takim... Wow. Jeden taki miniaturowy, że moja mama sobie mogła zabierać na plażę. I żeby po prostu ją, słuchajcie, posadzić na plaży, że tak powiem, w wodzie. Przy kocu, żeby mogła sobie tam pochlupać. Też. I on był akurat w zestawie z jakimiś piłeczkami dziwnymi, no ale dobra. Będą mieli okazję do latania za piłeczkami, moja mama. <laughs> Dobra. Kupiłam jeszcze bardzo dużo płynów do płukania i takich jak się zobaczycie. Mogę się skupić, bo to mi tak tu stoi. I tych takich pachnących kuleczek, wiecie co chodzi, z Lenorana chyba są. To aż 8 kupiłam.
Do góry znowu. Na telefonu stronę tak powiem, Kasia, bo tam kamera będzie działa. No, także schować sobie ją. Tylko zrobić rzęsy dolne.
Ogólnie farbujemy dolne rzęsy. I tak już wychodzę. Wydaje mi się, żebym zrobiła elegancko. Nie?
Furorę.
No. Ubranie bym miała na dolne rzęsy.
Patologii.
Masakra. Ale jest patent. To się chyba nazywa Dzień Kuriera, nie wiem za bardzo jak to nazwać. <laughs> Dobra. Tego nie otwieram, bo to jest dla mojej mamy. Tutaj pierwsza paczuszka, otworzę sobie razem z wami. Teraz wszyscy się śmiejemy, bo ja mam bardzo przerysowane brwi, zobaczcie.
Ale nie mam rzęs, więc to w ogóle wygląda komicznie. Ale kazałam zrobić sobie tak, bo dzisiaj wieczorem sobie domyję to, że tak powiem, na skórze, a chciałabym mieć fajne brwi na wakacje, więc mam takie. Całkiem komiczne, ale no tak jak mówię, to szybko mi schodzi, więc tak. Mimi for Kids. Przesyłka ekspresowa. Nie mogę się skupić. <laughs> Nie mogę się skupić. Mimi for Kids, przesyłka ekspresowa. O, zobaczcie, jak ładnie zapakowane. Jeszcze w torebeczkę. Boksereczki do Majtusie do kąpania. Dla Juanito jeszcze przed wyjazdem takiemu zamówiłam, bo bardzo mu się podobały. To jest... Nie wiem, bo słuchajcie, to są rzeczy niespodzianki, że tak powiem. Się zamawia... O, nasze kochane babi. Ha! Pięknie zapakowane. Zobaczcie. Lizaczek. I mamy turbanik. Przepiękny. Skarpetusie, majtasy. Piękne są. I bodziak. To jest mohito już też. Ja wiem, co to będzie, bo to jest sukienka, którą ja już zamówiłam. I teraz zamówiłam w drugim kolorze. To jest maxi dress. Po prostu jest, zobaczcie, sukienka do ziemi z odkrytymi pleckami. Że to jest super. Tu jest ten basen z kulkami, co kupiłam dla mojej mamy, żeby sobie wzięła, ale nie wiem, czy będzie chciała te kulki brać, więc ja tego w ogóle nie otwieram jej. O! I teraz uwaga, uwaga, H&M. Gigapaka. Nie wiem, czy wszystko zostawię, zobaczymy. Przeważnie stroje kąpielowe i jeszcze jedne bokserki do kąpania dla Ramona. O Boże, jakie one są wielkie. Przecież on nie jest taki duży. Chyba za duże są. Dobra. Przymierzę sobie, najwyżej się zwróci. To jest dla Ramona. To jest dla Ramona, są stroje dla mnie. Uff. Dobra, Kaśka nie ogar. Poprzyklejałam się znowu do wszystkiego. Lecę na rzęsy. Pokażę wam się przed.
Nie mogę. Jezu, jak te brwi komicznie wyglądają. Zobaczcie. Zobaczcie, jakie mam oczy. Ja mam krótkie i proste rzęsy, teraz nie mam ani jednej doczepianej i niepomalowane. Jak je pomaluję, to je widać, a jak ich nie pomaluję, to wyglądam, jakbym ich, słuchajcie, nie miała w ogóle. Także ja lecę tutaj szybciorem na rzęski i widzimy się. Hit. Jestem już pod przedszkolem po dzieci, tylko szukam, słuchajcie, kluczyka do auta, jak zwykle. No. Aha, no i najważniejsze, mam rzęsy. No i zobaczcie. O, tu mi coś się przyczepiło. No. Więc jest różnica, nawet te brwi się aż tak nie rzucają w oczy, także widzimy się za chwilkę z dzieciaczkami już.
Padłem.
Ekipa już jest?
Chyba!
Ekipa jest, idziemy na obiecany na plac zabaw.
Na M. My 1.
Zobaczcie, jak ja wyglądam. Masakra, wstyd się pójść tam.
My 1. My 1.
Toba. Psiu. Toba. Łobuz. Mama. Słuchajcie, dzieci poszły już dawno spać, a ja tutaj jestem w wirze pakowania. To już sobie ogarnęłam. Pakuję wszystko, słuchajcie, nie zwracajcie proszę uwagi na moje brwi. Żeby nic nie zapomnieć. Moja mama będzie tu z Zoe, więc tym się nie martwię, ale martwię się, żebym wszystko wzięła na walizkę. Martwię się, żebym wszystko wzięła na wakacje. I to nie jest tak, że my lecimy, słuchajcie, w jakieś dziwne <laughs> miejsce, gdzie nie będzie możliwości kupna, ale wolę po prostu mieć wszystko ze sobą. Wiecie, jak to jest. Dzięki ślicznie za oglądanie i widzimy się już niedługo. Pa, pa!